Dzisiejsza Ewangelia jest trudną Ewangelią, która zapowiada prześladowanie, także wśród swoich bliskich. Myślę, że mm, wielu z nas spotkało się z taką sytuacją, że e, zwłaszcza w czasie różnych spotkań rodzinnych różnimy się. I dochodzi do różnych kłótni, sprzeczek, wymiany zdań yy, właśnie na temat wiary, Kościoła. I często może czujesz się w tej gorszej sytuacji, bo spotykasz się z niezrozumieniem. Jezus pokazuje nam, że w takich sytuacjach, po pierwsze, nie mamy wymyślać wpierw słów na swoją obronę. Po drugie, może to być miejsce do złożenia świadectwa o Bogu. I trzecie, pamiętajmy o tym, że przez wytrwałość ocalimy nasze życie, że jest w tym obietnica. Jeżeli tak podejdziemy do, biorąc pod uwagę te Jezusa przepisy na tę sytuację, to sądzę, że będziemy w zgodzie z Bożym przykazaniem, z samym sobą i będzie nam łatwiej. A więc, po pierwsze, masz okazję do złożenia świadectwa. Drugie, nie wymyślaj w przód swojej obrony, bo Bóg podpowie ci, co masz mówić. Pamiętaj o wytrwałości. O tym, że ocalisz swoje życie przez swoją wytrwałość. Błogosławionego i pięknego dnia.